Ej, a jak to jest, że mañana to oznacza jutro albo rano, a u nas się mówi od zrobić manianę?
Moi drodzy, na koniec naszej kubańskiej przygody przybyliśmy do Varadero, gdzie póki co nastawiamy się na odpoczynek, plażowanie i chill. I po minie Pawła widzę, że coś już tutaj ciekawego nam opowie. Bezpieczeństwo w restauracjach na Kubie, jak wygląda?
Tak jak i poza restauracjami. Najniebezpieczniej na Kubie jest rankami, ponieważ o poranku budzi się zło. A około południa w większości dzielnic miast Kuby.
Ania, co tam sobie jesz?
Bułę z chorizo.
Jak wchodzi? Opowiedz coś o niej.
Jest dobra, bo jest cieplutka, ale jest też trochę mała.
Zajrzyjmy do środka. Con habanino. Langostino Caliente. Do przygotowania koktajlu potrzebujemy butelkę najtańszego dostępnego rumu, na przykład coś takiego, puszkę Pepsi, coli lub lokalnego zamiennika, 1/3 butelki wody mineralnej oraz morze. Wszystkie składniki mieszamy w butelce 1,5 litrowej, wstrząsamy w sposób dowolny, a następnie udajemy się z wstępnie przygotowanym koktajlem w głąb morza. Tam przy nadchodzącej fali odkręcamy zakrętkę, pijemy, czekamy, aż naleje się słona woda, zakręcamy, poczepujemy. Dzięki temu koktajl nabiera wytrawnego, słonego smaku. Dlatego langostino. Natomiast dzięki temu, że wszystkie składniki są ciepłe, a koktajl przechowujemy na słońcu, langostino caliente.
Jak to jest ze wstawaniem rano na wakacjach? O której na wakacjach trzeba wstawać, żeby zobaczyć to, co się chce zobaczyć?
To zależy, co się chce zobaczyć, ale jak wszystko, to najlepszą porą na wstawanie jest godzina 4:15.
Wszystko. Dlaczego akurat taka?
Bo wtedy można iść zobaczyć, spokojnie umyć zęby, wstać, umyć zęby, ubrać się, wyjść i zobaczyć to, co chce się zobaczyć, a nie zobaczyć tego, czego się nie chce zobaczyć.
Najlepszą porą na wstawanie jest moment, kiedy się człowiek obudzi. I to kurwa ani jedno, ani drugie nie było kurwa ze sobą sprzeczne.
Moi drodzy, czy wiecie, że cukier wcale nie osładza kawy? Słuchaj, kawę osładza mieszanie, a cukier jest tylko wskaźnikiem, jak długo należy mieszać.
Moi drodzy, w Varadero jest z pozoru inaczej niż w Trinidadzie, Hawanie, Cienfuegos, gdzie indziej. Tutaj, idąc wieczorem ulicą, widzimy mnóstwo rozświetlonych neonów, piękne restauracje, zadbane hotele. Neony, LEDy. Widać, że tutaj jest prąd. I to prąd, z którego można czerpać wiadrami. Natomiast jeśli już wejdziemy do restauracji i zapytamy o menu dnia, okazuje się, że mamy tradycyjną kanapkę z serem lub też pizzę, naszą ulubioną, posmarowaną pędzlem. Na mieszkaniu okazuje się, że... A zresztą to się nie nadaje na vloga, co tam się okazało. Natomiast prawda jest taka, że może tutaj wszystko z zewnątrz wygląda, jakby tu było inaczej, jakby tutaj było jak w Europie, natomiast pod spodem this is Cuba. I taka anegdota na koniec. Jak zapytaliśmy naszego gospodarza, w jaki sposób działają tutaj sklepy, że można w nich płacić w różnych walutach. Jedyne miejsce na Kubie, gdzie można w jednym sklepie zapłacić i kartą, i gotówką euro, i kubańskimi peso, rozłożył ręce i powiedział, żebyśmy nie próbowali zrozumieć Kuby, bo zwariujemy.
Ej, najlepsze jest to, że jak chcę się tu przebrać, czaję się k***a jak ten, żeby majty ściągnąć, a ty mnie tu teraz nagrywasz.
Latające jaja Pawła. Lubimy najlepszego Pawła.
Helikopter Joe.